Teraz jesteśmy na pierwszym przystanku, jaki zrobiliśmy po drodze. Około trzystu kilometrów, może więcej, może mniej, ale około trzystu kilometrów jestem akurat na pustyni. Chcemy odpocząć, zjeść śniadanie, <clears throat> bo wcześniej żeśmy wyjechali z domu o godzinie szóstej rano, tak żeby nie było jeszcze trafiku, znaczy dużego ruchu na drodze. O, tu jest nasz samochód załadowany, proszę bardzo, jak to pięknie wygląda, jak śmietnik w środku, ale tu jest wszystko zapakowane w workach, żeby się nie pobrudziło, dlatego te worki od śmieci są. Tu jesteśmy, zatankuję też, doleję paliwa, bo nigdy nie wiadomo, gdzie będzie następna stacja benzynowa, dlatego że to są góry i różnie może być. Najpewniej się jedzie zawsze na pełnym zbiorniku paliwa. Wtedy czuję się pewnie i bezpiecznie, bo nie wyobrażam sobie, żeby samochód stanął <coughs> z braku paliwa. Także wyjeżdżamy z Kamloops, to miasto się tak nazywa, Kamloops, i jedziemy autostradą numer jeden, która się ciągnie od zachodu do wschodu Kanady, około ponad siedem tysięcy kilometrów. Ale my jedziemy, znaczy przedtem jechaliśmy autostradą numer pięć, nazywała się Coquihalla Highway, a teraz pojedziemy, za chwilę skręcę na ulicę, która idzie wzdłuż autostrady numer jeden. Jeszcze w tej chwili nie będzie autostrady, bo jeszcze będą światła na niej, ale za jakiś czas już nie będzie świateł, tylko będzie autostrada. Właśnie to jest tutaj. W mieście ona nie jest autostradą, ona jest normalną ulicą. Cztero, <coughs> przepraszam, czteropasmową. Także widzicie te góry po lewej stronie, dlatego nic tu na nich nie rośnie, bo jest za bardzo gorąco. Tak widzicie, nawet mało krzewów tutaj jest, mało drzew, dlatego to, że tu są bardzo gorące temperatury, do, często, gęsto dochodzą do czterdziestu stopni w cieniu. Nie mówię o słońcu, ale w cieniu plus czterdzieści. To sobie można wyobrazić, jak może być gorąco. Tylko tyle, że tu jest inny klimat jak u nas w Vancouver.
W Vancouver jest klimat wilgotny, in-, inaczej bardziej przyjemny. Tutaj czuję się tak jak w piecu, przy temper-, takich temperaturach, tak jakby paliło, jakby był w piecu. Nie można długo ustać, e, na słońcu. Także widzicie, kampingami tutaj jeżdżą, dużo ludzi, e, wozi swoje kampingi. Także, e, żeby nie przesiadywać w hotelu, nie płacić za hotel, taki kamping jest dużo tańszy i w każdej chwili, gdzie się stanie, jest, e, się w domu. Na miejsce kempingowe, gdzie średnia cena gdzieś około dwudziestu dolarów za noc takim ka-, kampingiem się płaci. Także to jest dużo, dużo, o wielokrotnie, e, taniej, e, niż pobyt w hotelu. Ale takim kampingiem można stanąć. Znaczy, na, te miejsca kempingowe są w ciekawych miejscach, nad jeziorem, nad rzeką, także to jest przyjemnie. A hotel jest w mieście, także hotel to nie jest, e, za dobra sprawa, jeżeli się podróżuje daleko. Taki kemping, taka przyczepa kempingowa jest, e, najlepsza. A po drugie, e, najlepsze to jest taki, e, przyczepa, która razem, razem z silnikiem, razem jest połączona, e, z samochodem, bo wtedy można w tej przyczepie jechać. A w tej przyczepie, e, za-, odwieszonej od tyłu, przyczepionej na zaczepie, nie wolno tam nikomu przebywać ze względów bezpieczeństwa. W razie czego by się zaczep odczepił, czy coś by się stało, to hmm, nie ma ratunku. Do, dlatego nie wolno w tej osobie w czasie jazdy w tym kampingu przebywać. Myślę, że tak samo jest w Europie, tak samo jest w Polsce. Także jedziemy wzdłuż tych gór. Widzicie te góry, są opa-, opalone te góry, gołe, takie, e, wystające kikuty. Tak samo tutaj, e, po lewej stronie. E, zobaczcie, dlatego można, e, porównać, e, to do pustyni, bo to jest, e, rzeczywiście pustynia, która się ciągnie od całego południa Stanów Zjednoczonych aż tutaj po północ. To jest przedłużenie pustyni Nevada. Ja to tak widzę, to się nie nazywa Nevada, ale to jest cały ten pas, ciągnie się od Las Vegas poprzez różne tam stany w Ameryce, aż kończy się tutaj na północy w Kanadzie.
Także jeszcze nam zostało bardzo dużo. Przejechaliśmy około o, może czterysta kilometrów. Także jedna trzecia tej trasy, co mamy wyznaczone, tysiąc dwieście kilometrów. Także jeszcze bardzo dużo nam zostało do jechania. Ale jak widzicie, drogi są dobre, asfalt jest dobry, nie ma dziur i wybojów. Tu jeszcze, jeszcze raz idę. Nie wiem, czy to zjechałem po benzynę. Chyba już raz pokazywałem, ale niech będzie, już nie będę tego wycinał. Jeszcze raz pojedziemy na stację benzynową. Ale tutaj zakręcimy. To chyba przyjechaliśmy. Za chwilę pojedziemy dalej, także nie będę już, już tego o, więcej y, komentował. Teraz jedziemy dalej. Jesteśmy daleko za Kamloops. Teraz już nie będzie tu żadnych skrzyżowań, żadnych świateł. Już zrobiła się z tej drogi autostrada. Także jest na, na co popatrzeć. Bardzo lubię tą drogą jeździć, bo nie trzeba tej drogi zachwalać, bo jak sami widzicie, naprawdę jest na co zwrócić uwagę. Nie ma dużego ruchu na drodze, jak widać. Co jakiś czas samochody jadą. To nie jest Europa, że dużo ciasno, czy Niemcy, samochód za samochodem. Tutaj w Kanadzie jest duży kraj i, i jazda samochodem należy do przyjemności, bo są dobre drogi, dobre samochody, tylko że ta szybkość dozwolona tutaj na autostradach jest niestety za mała. sto dziesięć sto dwadzieścia kilometrów na godzinę tylko na niedużym odcinku było, a teraz jest sto dziesięć, także troszkę przydałoby się depnąć na pedał gazu, tak jakby było sto czterdzieści, to by dużo szybciej można było Zajechać. A niestety nie można tak szybko jechać. Można oczywiście. Przez całą drogę, jak jechałem, nie zobaczyłem nigdzie e, policjanta czy e, sprawdzanie szybkości jazdy nie było. Ja zawsze sobie pozwalam dużo więcej, szybciej jechać niż to jest na, pokazane na drogach. Na drogach są znaki, z jaką szybkością można jechać co jakiś czas. Także pod tym względem mi, mnie się tu nie podoba, bo za wolno się jeździ. A jedna sprawa wam powiem, jak wygląda jazda tutaj w Kanadzie. W Kanadzie można wyprzedzać.
O Kanadzie to w Kanadzie z tym do tej pory różnie bywało. Dużo samochodów jeździ lewym pasem i naprawdę rzadko kiedy, żeby zjechał na prawy pas. Ja też jeżdżę lewym pasem, ale jak widzę, że ktoś jedzie za mną blisko, usuwam się na prawy pas i po prostu, żeby mógł przejechać. Ale większość ludzi tego nie robi.
Wiem, że w Niemczech na autostradzie, na autobanie to jest o, całkowicie zabronione wyprzedzanie prawym pasem. Ja kiedyś o tym nie wiedziałem, ale mam dobrych znajomych, którzy mieszkają w Niemiec od lat. Oni mi powiedzieli, że w razie nie, nie wyprzedzał z prawej strony, jak ktoś będzie na lewej. Ale jak widziałem, jak tam jeżdżą w Niemczech na autobanie, nie ma ograniczenia szybkości, to wcale się nie dziwię, że nie wolno, bo to stwarza niebezpieczeństwo dla e, samochodów, bo samochód się widzi w lusterku, ten samochód w ciągu dwóch, trzech sekund już jest tutaj blisko, także bardzo niebezpieczne by było, gdyby ludzie, kierowcy wyprzedzali z lewej czy z prawej strony. Tak to wygląda. Zresztą tam na autobanie to lubiłem tam jeździć, bo w początku żona też się bała, tak żona się boi w ogóle szybko jeździć.